Witam z miasta Wolbrom. Chciałem Państwu zaprezentować dom zlokalizowany przy ulicy Żwirki i Wigury. Dom leży zaledwie jedną minutę spaceru od dawnego dworca PKS, obecnie dużego bezpłatnego parkingu miejskiego. Podobna odległość dzieli nas od rynku miejskiego w Wolbromiu. Zapraszam do środka. Na teren posesji prowadzi korytarz, z którego wychodzimy na podwórze domu. W części przydomowej zostało ono wybrukowane kostką betonową. W dalszej części podwórza znajduje się ogród wraz z małą szklarnią oraz oczkiem wodnym. Całość działki to 4,5 ara. Wchodzimy do domu za pośrednictwem sieni. Sień, w której znajduje się duża szafa wykonana na wymiar. Po lewej stronie od wejścia drzwi do garażu. Po prawej wejście do dalszej części domu. Na parterze budynku znajdziemy kuchnię wraz z oknem, którego widok skierowany jest na krąg kwiatowy, który widzieliśmy wchodząc do wnętrza budynku. Nad blatem kuchennym zostały położone białe szkliwione płytki, łatwe w utrzymaniu czystości. Ciągi szafek kuchennych zapewniają mnóstwo miejsca do przechowywania. Na podłodze znajduje się gres ułożony w jodełkę. Ogrzewanie centralne zapewnia piec gazowy dwufunkcyjny. Podgrzewa zarówno wodę użytkową, jak i centralne ogrzewanie. Nowoczesny i bardzo wydajny oraz ekologiczny sposób ogrzewania, a przede wszystkim wygodny. Przejdźmy teraz do pierwszego pokoju na parterze. Nowe aluminiowe kaloryfery zapewniają szybkie ogrzewanie pomieszczeń. Na podłodze panele o wysokiej klasie ścieralności. Okno pierwszego pokoju wychodzi na zachód. Przejdźmy do kolejnego pokoju na parterze. Na podłodze ułożony parkiet w charakterystyczną kostkę. Widzimy również sterownik pieca centralnego ogrzewania. Okno również wychodzi na zachód. Oba pokoje można rozdzielić na dwa niezależne. Ten pokój ma osobne wejście z ciągu komunikacyjnego. Z ciągu komunikacyjnego parteru wchodzimy bezpośrednio do łazienki. Łazienka wyposażona jest w dużą kabinę prysznicową. Na parterze znajduje się również osobne WC.
Przejdźmy teraz na pierwsze piętro budynku. Tu bezpośrednio z małego korytarza wchodzimy do pierwszego pokoju. Duże okna wychodzące na wschód z widokiem na ogród oraz wyjściem na balkon, a dalej na taras, chronią przed przegrzewaniem latem i zapewniają dużą dozę światła zimą. Proszę wybaczyć, że nie wychodzę na balkon i nie pokazuję widoku ze względu na duże odłodzenie. Z pokoju stołowego przechodzimy do drugiego dużego pokoju na pierwszym piętrze. Ekspozycja zachodnia od strony ulicy Żwirki Wigury. Tu do dyspozycji również mamy balkon. Z tego miejsca chciałem się pożegnać z Państwem. Więcej szczegółów można zobaczyć osobiście.